Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluxem. Tutaj, na Akillianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety 15 lat temu planeta Akillian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akillianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Będziemy obserwować Marka i Yuki podczas dzisiejszego meczu z Łambasami.
Zbudowano go w tym celu, ale to nie był Netherball. Gdzieś tu musi być odpowiedź.
Już kończymy transfer Fluxa do pierwszego urządzenia, generale Blaylock.
Doskonale, Harris. Nawet nie zdajesz sobie sprawy z potęgi Fluxa.
Władze Astroportu nie zarejestrowały wyjazdu Rocketa z Genesis.
Co?
To powinno przesądzić o losie Rocketa.
Skoncentruj się na piłce, Yuki. Mogli przegrać ten mecz.
To nowa drużyna, potrzebują cię.
Hej, Rocket! Może użyjesz Fluxa, by wykonać skok?
Po obejrzeniu tego filmu zgadzam się z Harrisem.
Wybacz, Arch. Nagle bardzo się zmęczyli. To dziwne.
Tu chodzi o ich ducha. Stracili wolę walki.
Decydujące starcie. Wspaniały blok Yuki. Najwyraźniej mimo upływu czasu ma ona jeszcze trochę energii. Koniec pierwszej połowy na stadionie Genesis. Łambasi prowadzą z mistrzowskimi Snow Kids 2-0.
Nork, kto by przypuszczał, że Łambasi zdobędą taką przewagę w pierwszej połowie?
Myślę, że na to pytanie najlepiej odpowie nasz analityk Barry Rand.
Nork, Kali, wspomniałem tu o braku doświadczenia. To teraz cechuje Snow Kids. To nie jest ta drużyna, która wygrała poprzedni puchar. To słaba drużyna, która nie dorównuje tu poziomem. I pamiętajcie, że to Łambasi ich biją.
Oni nie są wielką drużyną jak Lightnings czy faworyci turnieju, czyli Xenons.
A jak oceniasz szanse drużyn Lightnings oraz Xenons?
No, Ork, dla mnie to jasne. Uważam, że obie te drużyny dojdą do samego finału. Zwłaszcza jeśli Snow Kids będą dalej grać jak żółtodzioby.
Tak, Barry, ale Wambas jeszcze nie wygrali ze Snow Kids. Została druga połowa meczu.
Przegramy dzisiejszy mecz.
Przecież jest jeszcze czas. Mamy tylko za mało energii.
Chyba nie dam rady. Mam dość.
Chcecie pozwolić Wambasom pobić Snow Kids bez walki? Nie mogę uwierzyć.
Czy masz jakieś propozycje?
Każdy daje z siebie wszystko, a zwłaszcza Yuki. Tym razem to jednak za mało.
Przepraszam za te gole. Nie mogłam nic zrobić.
Potrzebujecie pomocy? Gdyby ktoś nie pamiętał, jestem Ahito i mogę grać.
Ahito!
Ahito, to naprawdę ty?
Ahito, ja chyba śnię.
Siemasz, braciszku! Obudziłeś się wreszcie. Co ci się stało?
Spokojnie, to tylko ja. Chcesz odpocząć, Yuki?
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Jesteś pewien, że możesz grać?
Tak powiedziała Dame Simbaj.
Fantastycznie! Micro Ice to nasz zastrzyk energii.
Jesteś pewna, że jest gotowy?
Sam to powiedziałeś. Brak im ducha. Odzyskają go patrząc na Ahito w akcji.
To jest pomysł, Art.
Ale czy mamy czas?
Ahito jest teraz w szatni.
Niech ktoś przejmie moje obowiązki. Dobra, dajmy mu grać.
A oto Snow Kids wracają na boisko. Chwileczkę, to niemożliwe! Czy to Ahito? Tak, to Ahito! Ahito wrócił do Snow Kids. Drodzy kibice, teraz zobaczymy, jak będzie wyglądała druga połowa.
Snow Kids gola!
Snow Kids gola!
Snow Kids gola!
A fani na stadionie Genesis szaleją na jego widok.
Tam jest wasz syn, Ahito. Wrócił do Snow Kids.
Dobrze, że lepiej się czuję. Patrz, kochanie.
Tak, świetnie, Ahito.
Ahito! Ahito!
Ahito! Ahito!
Posłuchajcie wszyscy. Po pierwsze, witaj Ahito. Ahito pokonał chorobę i wrócił, kiedy potrzebujemy go najbardziej. Dajcie z siebie wszystko i wygrajcie ten mecz dla Ahito. Ale ty, chłopcze, też musisz zawalczyć.
Słyszałeś, braciszku, wszystko dla ciebie.
Jestem gotowy.
Dobrze. I dzisiaj żadnego spania w pracy.
Nie, mam dużo energii i palę się do gry.
To wielkie szczęście dla Snow Kids i pewnie dlatego tak się cieszą z powrotu Ahito na boisko. Nie zapominajmy jednak, że przegrywają z Łambasami 2-0.
Słyszysz, Arch? Wygrajmy dla Ahito!
Tak! Dla Ahito! Jednak szczęście i pojawienie się Ahito mogą nie wystarczyć, by uratować Snow Kids.
To prawda, Nork. Łambasi są znani z wytrzymałości i agresywności w drugiej połowie meczu.
Oj, to zabolało. Mark na pewno będzie to jutro czuł.
W porządku?
Tak, mam na plecach ślady szponów, ale żyję.
Łambasi znajdą się w niekorzystnej sytuacji, bo będą grać z jednym zawodnikiem mniej.
Jak Mark? Kontuzja?
On nie może opuścić gry.
Wygląda dobrze. Trochę potłuczony, nic mu nie będzie.
Na pewno nic ci nie jest?
Na pewno. Ale będziesz grał lepiej ode mnie. Przez najbliższe minuty.
A może do końca meczu, co?
Wygląda na to, że Mark będzie grał dalej. To dobra wiadomość dla Snow Kids.
Bennett, chodź tu na chwilę. Chcę ci coś pokazać.
Co się dzieje?
To dziwne.
O co ci chodzi? Jest coś ciekawego w komputerach Genesis?
Przeszukuję bazy danych Centrali Ligi, tak jak prosił Sony, ale w komputerze Adim widzę coś dziwnego. To dotyczy Rocketa.
Rocketa? Co to takiego? Czyżby w jej komputerze było coś na jego temat?
Ktoś pobrał nieautentyczny plik wideo. Wygląda jak nasz podrobiony, ale to nie piraci.
No to kto?
Technoid.
Na pewno?
Dzwonię do Soniego.
Nork, Snow Kids najwyraźniej odzyskali formę na początku drugiej połowy. Czy Łambasi utrzymają przewagę z pierwszej połowy, mając mniej zawodników?
Bennett, o co chodzi?
W komputerze Adim jest coś dziwnego.
Na pewno. Powiem mu to. Sony, to może cię zainteresować.
Adim, Rocket chyba użył fluxa niezupełnie tak, jak to ostatnio widziałaś.
To prawdziwa informacja?
Tak, plik w twoim komputerze jest fałszywy.
To bardzo interesujące, ale co robiłeś w moim systemie?
Szukałem nieprawidłowości.
Cóż, myślę, że to prawda. To dobra wiadomość dla Rocketa. Dziękuję.
Oglądaj mecz.
Och, cóż za wspaniały gol Micro Ice'a!
Tak, okazuje się, że on ciągle jeszcze potrafi ambitnie zagrać.
Ten gol to dla mnie wielkie zaskoczenie, ale właśnie za to kocham Snow Kids. Są nieprzewidywalni.
Snow Kids gola! Snow Kids gola!
Brawo, pani syn zdobył gola!
Snow Kids gola! Snow Kids gola! Snow Kids gola!
Twoje zdrowie, Micro Ice!
Piękny gol, Micro Ice!
Świetny strzał, stary!
Dzięki! Postarajcie się o następny!
Micro Ice, nie wiem jak to zrobiłeś, ale stąd wyglądało to pięknie.
Nareszcie. Wszystko się udało?
Bez kłopotów na punktach kontrolnych. Kończymy ładować pierwsze urządzenie.
Chcę, żebyście je otworzyli.
Generał Blaylock nie autoryzował tego. Mamy instrukcję.
Rozkazuję wam otworzyć to!
Podoba ci się, Harris?
Tylko sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, panie generale.
Myślę, że roboty już teraz sobie poradzą.
Oczywiście, generale.
Proponuję, żeby wybrał się pan jutro na mecz Shadow Pirates. Będzie na co popatrzeć.
Art, jeżeli strzeli gola, to koniec.
Nie strzeli. Prawda, Norata?
Snow Kids! Yeah! Snow Kids gola! Snow Kids gola!
Wspaniale, Ahito!
Jak widać, Ahito wrócił w rewelacyjnej formie. Fantastyczna obrona!
Nie ulega wątpliwości, że dzięki tej paradzie Snow Kids mogą wygrać.
Świetny powrót, braciszku. Brakowało cię.
Snow Kids gola! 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 Snow Kids gola!
Ahito? Ahito wrócił? Ahito jak dawniej. To nie do wiary. Wyglądasz świetnie.
Snow Kids gola! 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 Snow Kids gola!
Tia.
Strzał do Księgi Rekordów!
Jest! To było super!
To chyba cud. Snow Kids wyrównali na stadionie Genesis w niesamowitym stylu.
To prawda, Kali, ale czy wytrzymają i obejmą prowadzenie? Jednak odnoszę wrażenie, że zaczynają słabnąć.
Snow Kids gola!
Zostały 2 minuty do końca meczu i nadal mamy remis w fascynującym finałowym pojedynku o Puchar Galaktyki.
Od paru minut nie było żadnego gola. Być może dziś będzie rozstrzygać złota bramka.
Zgadzam się z Norkiem. Nie sądzę, by Snow Kids mieli dość sił. Zapewne mecz zostanie przedłużony.
Arch, Snow Kids nie wytrzymają dogrywki.
To prawda. Został im już tylko duch walki. Z wyjątkiem Ahito. On nie czuje zmęczenia.
D'Jok, Micro Ice, Mark. Kto ma możliwość, strzelajcie. Zdobądźcie gola!
Arch, co zrobisz, jak dojdzie do dogrywki?
A co ja mogę? Muszą wykrzesać z siebie energię.
Strzelaj, D'Jok!
Nie! To była ostatnia szansa.
Patrz na Marka!
Niesamowite! Snow Kids objęli prowadzenie kilka sekund przed końcem. Wreszcie zaczęli wyglądać jak mistrzowska drużyna.
Mark złapał oddech.
Wiem o tym. To wspaniały widok.
Koniec meczu! Snow Kids wygrali! Łambasi wyeliminowani z finału. Papa, Wambasi!
Cóż, już nie jestem im potrzebny.
Snow Kids wygrali! Wygrali!
Widzę. Chyba mój syn nie wróci tak szybko do domu.
Wygrali! Nie wiedziałem, czy to możliwe.
Dzisiaj zrobili to dla Ahito. Na następny może Rocket wróci.
Oby, Arch. Patrz na syna. Wchodzą do półfinałów.
D-Jock grał bardzo dobrze, jestem z niego dumny. Zwołaj wszystkich z powrotem na statek.
Tak jest.
Hej, D-Jock! Wuambu? Chciałem pogratulować dobrego meczu i życzyć szczęścia w półfinałach. Powodzenia, koledzy!
Tak, dużo szczęścia!
Dużo szczęścia! Powodzenia, Snow Kids!
A na cześć Wambasów?
Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra!
Wielka szkoda, że Rocket dzisiaj nie zagrał. Oby szybko do was wrócił.
Tak, oby.
Cześć! Myślałem, że to już koniec, ale udało wam się. Snow Kids wygrali. Jestem z was dumny. A szczególnie z ciebie, Ahito.
Symulowałeś chorobę, żeby odpocząć przed meczem.
Oczywiście, bo skąd bym wziął tyle energii?
Należą wam się wakacje, ale daję wam tylko noc. Od jutra trenujemy.
Arch, Adim jest tutaj. Chcę z tobą porozmawiać.
Adim? Oczywiście.
Na pewno chodzi o Rocketa.
Miejmy nadzieję. Potrzebujemy dobrych wieści.
Proszę.
Arch chce zawiadomić ci osobiście, że Rocket nie będzie zawieszony. Może wrócić do gry praktycznie od zaraz. Szkoda tylko, że to doszło po meczu.
To cudowne wieści. W imieniu całej drużyny bardzo ci dziękuję.
Rocket był niewinny. Użył fluxa, by ratować życie Tii. To była słuszna decyzja. Co więcej, Sonny Blackbones to wyjaśnił.
Sonny? Serio? Dziękuję, Adim.
A co do nas, możemy spróbować jeszcze raz.
Mam oficjalną wiadomość. Rocket może grać.
Świetnie! <laughs> Wspaniała wiadomość!
Po kłopotach.
Mark, ty też nadal należysz do drużyny. Jesteś świetnym piłkarzem i masz oddech. Teraz trzeba jeszcze będzie znaleźć Rocketa.
Trenerze?
Słucham?
Nie, nic.
A jeśli chodzi o następny mecz, to lepiej, żeby Micro Ice nie musiał robić takich wyczynów jak dzisiaj.
W następnym odcinku.
Co to wszystko ma znaczyć?
Dziś historyczny mecz Shadows Pirates. Piraci nigdy nie doszli do finału Galactik Football. Opuszczamy Genesis natychmiast.
Co? To niemożliwe!
Nie mogę. Nie ma go.
Bardzo dziwne. Smog chyba zniknął.
I co o tym sądzisz?
Pierwszy raz to widzę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Iwona Rulewicz, Tomasz Marzecki, Janusz Wituch, Anna Apostolakis i inni.